Cześć moi drodzy, jestem Hemi kropka p l i dzisiaj nagrywamy na tle pulpitu Windowsa. Bo moje stanowisko gamingowe jest właśnie yy, na nowo budowane, tak jakby. Więc nie wchodźmy w szczegóły. Dzisiaj szybko zrecenzuję film o Sonicu, bo bardzo mnie o to prosiliście. Otóż miałem chyba trzy czy dwa filmy o filmie o Sonicu. No więc trzeba coś powiedzieć na temat właśnie że tego filmu. Fabuła, czy tam jak kto woli scenariusz, jest spoko, chociaż można by było troszkę tam pozmieniać pewne aspekty, ponieważ jest po prostu napisana bardzo chaotycznie. Bohaterowie z jednego miejsca do drugiego przemieszczają się no po prostu szybko. Film jest krótki. No co można innego powiedzieć na temat tego filmu? No po prostu jest za szybki. Przynajmniej ja miałem takie odczucie oglądając ten film po raz pierwszy, czyli w kinie. Zapraszam serdecznie do Kino Campus. Tak czy inaczej, po prostu film jest zbyt chaotyczny. Fabuła samego filmu jest spoko. O tak, Sonic jest malutkim bobaskiem i zostaje zaatakowany przez grupę Knucklesów. Wiem, że to jest takie... Wiem, że oni już się pojawili. To jest tam jakieś tam plemię. Ale no jakoś nie, nie przepadam za Sonic Adventure. No. Yy, więc tam go atakują, bo on posiada moc szybkiego biegania, I guess. Yy, I on sobie idzie na ziemię, bo to jest jego przedostatni świat, na którym może będzie mile widziany. Jednak okazuje się, że nie i musi pokonać doktora Robotnika, który go chce złapać i wykorzystać, wykorzystać do nie, nie zapanowania nad światem, jak to yy, niektóre opisy filmu mówią. Tylko z tego, co zobaczyłem, to chcę po prostu na nim eksperymenty robić. Chcę po prostu mieć darmowy prąd dla swoich robotów.
Wtedy Sonic chowa się w garażu Toma Wachowskiego, czyli policjanta, który chciałby pojechać do San Francisco, żeby tam pełnić rolę policjanta czy czegoś. I po prostu pomaga Sonicowi, żeby dostać się na wieżowiec San Francisco i po prostu wziąć pierścienie, które Sonic y, upuścił. A potem stacza walkę z doktorem Robotnikiem. <clears throat> I to tyle. <clears throat> To tyle. To cała fabuła. No. Typie, czegoś, czy, czy, czegoś więcej się spodziewałeś od filmu o biegającym w kółko jeżu? No przecież oczywiste jest, jest, że scenariusz musi przyciągnąć pięciominutowy film na godzinny film, co nie? Bo tak szczerze mówiąc, Sonic mógłby po prostu sam polecieć po te pierścienie, używając swojej super prędkości. Więc nie wiem czemu tak. To znaczy wiem, no hajs i hajsy, hajsy i no po prostu długość filmu. No i pewnie dlatego, że ten film po prostu jest yy, tak no przedłużany sztucznie. No to jest po prostu za szybki, bo po prostu nie mieli pomysłu na nic, żeby przedłużyć chociaż jedną scenę. To po prostu chlasnęli, że tu będzie y, szybkie przelecenie, co tam robili w tym barze. Szybki doktor Robotnik, który rozwala szybę w barze jakimś gościem czy coś. No po prostu no sztucznie przedłużają film, ale to nie oznacza, że jest zły. Jest spoko, jest okej. Czy warto obejrzeć film nawet na internecie? Tak, jest godny polecenia, jednakże no sztucznie przedłużany, no już to już mówiłem. Ale tak, warty polecenia jest. Na pewno z rodziną będziecie się dobrze bawić. Przy telewizorze z popcornem w ręku. No i może jakimś soczkiem. Więc ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.